Siemano, z tej strony WłOdAR, no i witam Cię w kolejnym odcinku. Jeżeli jeszcze nie wiesz, no to dzisiaj, czyli dwudziestego pierwszego kwietnia, był live event w Warzone, w, dokładnie właśnie w Verdańsku. Działy się przerąbane rzeczy, mianowicie no świat oszalał, świat stanął na głowie, wszyscy pozamieniali się w zombiaki i zobaczycie, co się wydarzyło na końcu, także obczajcie tą gierkę, bo fajne nawet fragi tutaj wleciały, no gameplay nie jest za długi, no ale tyle właśnie trwał ten event. No zobaczmy, co będzie dzisiaj właśnie, bo no, powinna dzisiaj wlecieć aktualizacja, także zapraszam do oglądania.
Halo, halo.
Elo, elo.
Siema, siema. Ty.
Siema.
Jaka to jest...
<laughs> Posiłki wle- przyleciały.
Tak jest. Przede <chuckles> tym, jak to w śmigłowiec?
<laughs> A wy skończyliście w ogóle już to? Bo nam się w końcu
Tak.
Tak, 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 tak.
udało, udało do końca, ale byliśmy niestety zombiakami.
No też i cały czas jak, jak mieliśmy super pozycję, to wywalało, jak byliśmy zombie, to dokończyło.
W drugiej minucie.
Ale teraz jest plan e, na Kolosa. Dorwać
Na kolosa?
Tak.
Kolosa i zrobić jak najwięcej fragów.
No.
<laughs>
Killer. <laughs> Tak, X-Las. Dobrze słyszysz.
Ej, to może, ej, gdzie jest kolos w ogóle się pojawia? Bo zawsze chyba w tym samym miejscu.
Yy...
E, na airporcie dwóch, e, na
Tu się pojawia.
No to dawajcie w jedno miejsce to samo.
zielonym i jeszcze tam na zielonym.
O, to dawajcie tutaj na, na wysoko.
Ale idź, ej, jest roz...
No ja, no tak.
Po prostu.
O, Maciek tam, kurwa.
To na zielone może razem dawajcie i trzymajmy. Zielony, tak? Dawaj mi. <clears throat>
Ciężarówkę, ciężarówkę musisz zdobyć.
Ta, tylko ja tam lecę po traka.
Ciężarówka? To dawaj.
Tak,
Z
A no dobra, to
ale
buta to nie ma co
dawaj trak.
słuchaj, leć bokiem, leć bokiem, leć bokiem od razu.
chodzić.
Leć bokiem od razu, dobra?
Ale na tego traka? Czy na ten zielony chcesz?
A co ma to znaczenie, jak na traka leci, żeby bokiem lecieć?
No właśnie. Ty lobby dziewięćdziesiąt dziewięć na sto, o cholera.
Bo można jeszcze tam...
<laughs> To dobre zombiaki będą.
Co? O kurde. <laughs> Co jest?
Cholera.
Może po prostu nie ma tutaj tego S B M M-a.
Dobra, mam, mam, mam. Ej, chłop, wskoczył mi.
Ja też skoczę. Jedź przed siebie, jedź przed siebie.
<laughs>
Zabiłem go, dobra. Dobra, jedź, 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 Maciek.
I dobra, patrz.
Dobra, git, git.
Y... Jedziemy ci po ciężarówkę?
Tak, tak możesz, no. <laughs> Ci, to była moja ciężarówka, zabrałeś. Czekaj, czekaj, czekaj.
<gasps>
Dobra. Zabrał mi ciężarówkę i teraz po moją lecimy. <laughs>
Dobra, masz ciężarówkę, ja wezmę auto sobie na razie. W takim razie.
Nie no, dobra, dobra, dobra. Jedź do tej ciężarówki, będzie git.
Dobra, trzeba pocisnąć.
Dobra.
O!
Damy radę.
pięćdziesiąt punktów. Wciąż żyję.
E, tylko kurak, a tam jest jakieś info a propos drugiej części? No bo tam tylko są godziny tak jakby, a to mi za wiele nie mówi.
Ale a te zombiaki mogą rozwalać auta, czy nie?
Ciężko mają. Mają y, impuls elektromagnetyczny.
Wow, R P G jakieś poszło.
R P G.
No.
Ej, może to było moje. Odda, oddam ci to twoje.
<laughs>
<laughs>
Tylko uważajcie na loty, jak będą lecieć.
Pa, to pierwsze już rzucili. O, o, teraz kolejne rzucili.
Na militarę, go na militarę.
No tak, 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 militarka, no.
Ale wam powiem, że w trzeciej minucie, ale nic nie słyszę. Kurna.
No, co się w trzeciej minucie dzieje?
Oho, typa tutaj mam.
Na pakę, na pakę dawaj.
No wiem, wiem, wiem.
Ej, chłop tu idzie.
No właśnie wiem. O, nice.
Rozwaliłem go. No i zajebiście, kurwa. <laughs>
Ale kozak. Dobra, będzie to. Uda się to.
Ej, nalot, nalot, nalot leci.
Nalot precyzyjny.
No i git.
Jak mnie nalot nie zabije, to będzie git.
Czekaj, stop.
O, nie zabił. Ej, weź mnie, weź mnie na pakę.
No weź, dawaj, dawaj, no.
Tak, tak, no pakę, dawaj na pakę.
I zabijamy.
Jesteś ważną przesyłką. Dawaj.
Za
Boże, nie mogę wskoczyć.
Ej, chłop z plecy, plecy, plecy.
wami gość, za wami gość.
Powaliłem go.
Dobra, ty, ja nie mogę wskoczyć na to.
Czekaj, tylko... Dobra. <laughs> Jak to nie możesz?
O, dobra, dobra, teraz skoczyłem.
Dobra, git. <laughs> Wow! Jadę, jadę, jadę.
Life, life. Ale dobra, ludzie to nam ciul, trzeba przed zombiakami ucie- uważać.
Ej, chcesz go bić? Ej, ty na pewno chcesz bić?
Ej, chłopaki.
Nie no, wywalone.
Ja mam bardzo mało...
Jakąś pozycję byśmy zajęli.
Dobra, to gdzie, gdzie, gdzie zaznacz?
Ej, wjedźmy na wieżę z tym kolosem.
A...
Kolosa nie rozwalą tak od razu, z windy jak wyjdzie.
Mówisz? No dobra.
No tak, no tak, na zielony, no. Ale tam strefy nie będzie zaraz.
No dobra, jadę.
Chociaż, czy tak zaraz?
Ej, tylko... To jadę na zielony.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
To jest, to jest, myślę, wydaje, że way to go.
Ale tu jest kolos, ej, kolos tu jest.
No jest, jest. A o, ale on nie wjeżdża na górę.
Mordy, ja tu lutuję serię jaką.
Dobra. <laughs> Ale to będzie teraz.
No dobra, to, to chcesz jechać, tak? Dobra.
No chyba trzeba, no.
No to ci biorę pod, tylko ja zginę jak...
Ej.
Ej, wyjdź, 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 może.
Mam nadzieję, że nie zginę od razu.
Ej, bo kolos jedzie. O kurna.
Mordy, mam ostrzał kasetowy.
Ej, przejedzie mnie.
No nie mów. Ja tu chłopa jadę, przejeżdżam.
Nie, nie przejechał, nie przejechał, ale obił mnie mocno.
Dobra. Ej, tu chłopy wjeżdżają.
To wjeżdżają, wjeżdżają. Ja muszę wjechać pierwszy i ogarnąć teren.
O.
Ej, zombie masz.
Ja. Wow! Co tu się dzieje? Ej, wjechałem! Nie!
Nie.
Nie! Nie! No! Tam są cztery osoby.
Ej, nie, ma, nie, ma, nie mogę, nie mogę na linkę wjechać, jak jestem kolosem.
Ja pierdzielę, ja zbierałem kewy i wjechałem na to. No nie. Dobra, Maciek, pomagam ci. Cokolwiek mogę.
Ja mam kolosa tutaj, ja walczę z kolosem, stary.
Tak? To ja go biję, ja go biję.
<laughs> Co tu się dzieje?
Zombie mnie chyba zbiło.
Hát nehéz nem marad.
Nie, no ciężko, ciężko jest tego kolosa.
Ja pierdzielę.
O.
Ładuj to.
tysiąc H P. Ale ty jest rozpierdziel. O Jezu. Dobra, jestem.
A, trzeba było nie wysiadać z tego traka chyba.
<laughs> Mądry Polak po szkodzie. <laughs> Ej, tu, tu zombiak, co?
Ide nézél.
Nice, nice, dzięki.
Ej, kolejny, kolejny tutaj.
Ej.
Mark. O cholera.
On cię zabił?
No, zombiak mi biją, no.
Tak? O kurde, nie wiedziałem.
Tak, tak, tak.
Ej, włodar, włodar.
Co jest?
Potem na wieżę, jak będziesz wjeżdżał, to ci ten, pomożemy u góry.
Nie mogę wjechać, nie mogę wjechać.
Bardzo niedobrze.
Czekaj, daję mu impuls. Zabity.
Nice. Co jest?
Kurde, mać.
Ile tutaj tych gazowych?
Kolejny, kolejny.
Dobra, robię reload.
<laughs>
Jakiś zombiak się tu pojawił po lewej. Ile kewów to leży. Kurde.
Tak? A ja żadnego nie widzę.
Ó.
Idzie tu zombiak, zaznaczyłem ci go.
Las za, za
<laughs>
Kolejny, kolejny, kolejny.
nami, za nami, za nami.
O kurde. Dawaj go. Jest. Kolejny.
Boże, ja nie wiem, który to zombiak, a który że to wy. <laughs>
Ej!
<laughs>
Musimy się ustawić, żeby on wiedział, że gdzie my jesteśmy.
Ej, ej, zombiak, zombiak!
Kolejny.
Kurva.
Jest.
Kurde, to jest złe miejsce chyba.
O, kolejny idzie. Ja.
Eksfiltracja się zbliża, co to znaczy?
Pilnujemy go, dawaj.
Ej, strefa, strefa mała. O nie, o nie. <laughs> Jak wy ich miażdżycie tych zombiaków też.
<laughs> Jej strefa w ogóle idzie. Ej, ty musisz się uciekać gdzieś, wiesz?
No, no, trzeba iść, trzeba iść.
Jesteś człowiekiem. Ty musisz helikopterem chyba uciec, wiesz?
No właśnie, właśnie, rację masz. I ja będę bardzo wolno biegł. Ona szybko idzie.
O nie.
Spoko, osłaniamy.
Ale ona bardzo szybko idzie. Nie, nie wiem, czy się...
Za nami.
Leży. O, dawaj, kolejny.
Ale gryziemy ich. Tak, no, dobra, dawaj ich.
Dawaj.
Tak jest.
<laughs> Jak to zajebiście wygląda.
Ej, patrz, tam helikopter zbiera. A wy tego nie widzicie chyba.
Nie, my nie widzimy.
Ale tam helikopter może zabrać ludzi.
Ej, helikopter mnie bije.
Za... No nie da się, no kurde, woda, odwołaj ten śmigłowiec.
Zabili mnie, zabili mnie. Nie, no dobra, no to trzeba zabić tych, co...
No nie mów. Są jak cię zabiły?
Ej, słuchajcie, o nie, atomówka już wali.
No nie.
Oh shit.
No i koniec.
No to skończyło się śmieszkowanie.
No nie.
Aj, aj, aj. Po, podziwiaj widok. Za tamą. Walnie. Nie no.
O kurde. Ale powiem wam, jako twórcy no nie stworzyli jakoś, nie wiem, super dużo rzeczy, ale jak się tak gra, Maczek Kolosa, świetne, świetna zabawa. No i cóż, leci atomowa Verdańsk. Jeszcze w straż pożarną. Ajajajajaj.
No druga łezka z oka już mi nie poleciała przy tym drugim razie.
Kimi Dog, jak dojdzie cokolwiek, to będzie to widać na ekranie, będzie nutka. Druga część gdzieś o dwudziestej trzeciej.
Ale ładna animacja.
No i zapraszam was dzisiaj na streama, na którym na pewno będziemy sprawdzać, czy to aktualizacje, czy jakieś nowe tryby. No zobaczymy, co to dodadzą, także dziękuję ci bardzo za oglądanie. Oczywiście łapki w górę mile widziane, no i subskrypcje. No i co? Dziękuję wszystkim wspierającym, no i siema siema.